Coś mi się tu popierdoliło znowu z telefonem, może coś przycisłem, nie wiem. Ale mam jakieś 150 stopni i obieg zamknięty, dmuchawa, czy jak się to tam nazywa. Nie wiem, na ile to dam, później wam powiem. Tym razem filmik będzie krótki. A jakby coś, to tu jest, co tu jest? Jakieś dziadostwo z Biedry. Pomidory krojone z puszek. Czosnku trochę wrzuciłem. No już to jest gotowe, jeszcze jakaś puszka tam wieprzowa czy coś. No i nic, no i takie chuje moje. Później wam pokażę dalej, co z tego wyszło. No i jeszcze taka ciekawostka, jakby ktoś nie wiedział, jak zmywać. Zimna woda. Zimna. Znaczy nie jak zmywać, tylko jak odkleić, kurwa, ten makaron, nie? Zimna woda, no i tyle. Tylko potrzeba, kurwa, dwie ręce, także przerywam nagranie. No i zobaczymy. Tak to wygląda po, nawet nie wiem po ilu, no po kilku minutach. Myślę, że jeszcze będzie trzeba, bo to takie kurwa jakieś takie chujowe, ale myślę, że już momencik, także. Aha, pamiętajcie, nie przesadźcie i nie wpierdalajcie takiego rozgotowanego makaronu do mikrofali, bo będzie kurwa sama guma z tego tylko. Dobra, ja już wyłączam tego chuja. Niech sobie to dojdzie, zobaczymy, co z tego będzie.